Wymiana modułu wirującej szczotki bocznej. W pierwszej kolejności należy wyjąć pojemnik na brud. Odwróć urządzenie do góry kołami. Miejsca mocowania obudowy oznaczone są strzałkami. Przy pomocy śrubokręta krzyżakowego odkręć 4 śruby mocujące pokrywę dolną oraz szczotkę boczną. Wyjmij szczotkę, pociągając za jej ramię. Następnie podnieś pokrywę. Odkręć dwie śruby mocujące moduł wirującej szczotki bocznej i wyjmij go. W razie potrzeby oczyść powierzchnię. Zamontuj nowy moduł. Dokręć śruby. Następnie nałóż i przykręć pokrywę oraz szczotkę boczną. Podczas montażu szczotki będzie słyszalne charakterystyczne kliknięcie. Na koniec włóż pojemnik na brud.